No okej, witam wszystkich, z tej strony mówi do was Kane, a my dzisiaj dalej gramy w Shadow Warriora. Ostatnio parę razy wykitowaliśmy, tak, tutaj w tych przepaściach, pamiętam, ale może dzisiaj będzie lepiej. No ale to się okaże. Tak, więcej demonów, już słyszymy. Okej, tutaj widzę jakieś działko. Mógłbym z niego skorzystać od razu? Chyba nie bardzo. Wow. Pewnie jak tam zaczną gincie dziady.
Hey, uh, I think you dropped something. Oh, it's your blood.
Jak jakieś latające dziady, to pewnie wtedy e, będziemy mogli z tego skorzystać. Wow. Aż dwie gwiazdki. Niesamowite. E, tylko widzę, że żadnych latających dziadów tutaj teraz nie ma. Hmm. Mogłem to odwrócić? A, mogłem teoretycznie, ale trochę to za wolno działa, żeby... E, żeby chyba się to opłacało. Mam nadzieję, że tutaj nie sfailowałem. Nieważne. Chodźmy dalej. Tak, pniemy się ludzie w górę cały czas. Podążamy na szczyt tej góry. Tak. Góry, góry, góry. Dokładnie. <laughs> I będziemy tam mieli walkę z tym Zilą. Tak przynajmniej jest plan, z tego co pamiętam. Wow. Było fajne. Eee, I tak, tak właśnie. Właśnie tak, ludzie. Ja się tutaj muszę jak zawsze rozejrzeć. Jezus Maria, to jest tak wysoko jeszcze? Wow. Nie gadajcie, że tyle pięter jeszcze będę musiał pokonać. Wcale mi się nie chce aż tak daleko lecieć. A, dobra, tu jest winda. Tak to może trochę przyspieszyć sprawę. E, Okej. Słyszę. No a, dobra. Wiedziałem, że coś takiego będzie. Dobra. Robimy rozpierduchę. Prawda, korzystanie z tego działka sprawi, że nie będę się mógł wyleczyć tymi technikami. Ale myślę, że trochę przyspieszy zabijanie tych potworów, więc i tak skorzystam z tego. Tutaj. Nie ma chyba sensu przycelowywania, oni są na tyle blisko, że powinienem móc w nich trafić bez problemu. Gincie, no. Wow. Nie mogę ich trafić tutaj, jak przylatują. Jeszcze jakiś? Wow, całkiem niezła ocena. Tak dużo nas, nas nie zranili, zresztą tutaj chyba widziałem gdzieś apteczkę. Mm, tak jest, na ścianie, tutaj jest, dokładnie. Weźmiemy sobie. Winda przyjechała, więc jedziemy do góry. Tak jest. Czy to jest jakiś sekret, ludzie? Pewnie tak, ale nie chce mi się go szukać, więc olejemy to. Eee, gdzie ja muszę stać, żeby ta winda mnie zabrała do góry? Niech ktoś mi powie tylko. Tutaj czy tutaj? Nie, chyba jednak tutaj. Tak jest. Okej.
Hmm, ale dalej mogę korzystać z jego mocy. Chłe, chłe, chłe. <laughs> Właściwie mi nie jest taki potrzebny. Tam, tadam, tadam, tam, tadam, tadam. No okej, dobra. Troszkę wyżej jesteśmy. Nie tak wysoko, jakbym chciał. Jeżeli mamy się dostać aż tam, to zdecydowanie nie tak wysoko, jakbym chciał. Ale cóż zrobić, ludzie, cóż zrobić? Bierzemy więcej kasy, więcej amunicji nie potrzebujemy. Więc chodźmy tędy. Tak jest. Więcej górskich zboczy, pokonywania więcej górskich zboczy nas czeka. Nie wiem, czy to było po polsku to, co powiedziałem, ale nieważne, dobra. Eee, tędy możemy pójść, możemy tam zeskoczyć na dół. Tutaj. Nie wiem po co i na co, ale możemy tak zrobić. I na przykład tutaj zeskoczyć też możemy. A, dobra. Jednak okazało się, że nie mogliśmy tutaj zeskoczyć, bo tam najwyraźniej było <laughs> czekała na nas jakaś tajemna, yy, mordercza istota, która nas zarąbała. Po prostu niezły fail w tej grze. Kolejny. Z tym skakaniem na dół. Już takie rzeczy mieliśmy, z tego co pamiętam, że skakaliśmy z wysokości jednego metra i nas to zabijało. Taki, taki po prostu Loang jest zajebistym ninją, że nie potrafi czasem przeżyć. What the fuck? Ja pierdzielę, serio? Nie zapisała się gra w ogóle? No nie wytrzymam.
Hey, uh, I think you dropped something.
Fuck.
Oh, it's your blood.
Dobra ludzie, co za tego faila? Przejdziemy jeszcze raz ten krótki fragment. Nie było aż tak daleko. A nie bardzo mogę tutaj e, zapauzować nagrywanie w jakiś sensowny sposób w tym programie. Więc musicie jeszcze raz to zobaczyć. Nie wiem, czemu to nie strzela. Dobra, już wreszcie. Eee, tak. Wow. Miało być tak pięknie, ludzie. Myślałem, że się uda bez śmierci. Bez jakichś failów, tak jak było w zeszłym odcinku. Ale niestety się nie da, jak widzicie. Haha. Zaczyna mnie irytować ta gra dosyć solidnie. Jeszcze? Najwyraźniej nie. Wspaniale, dobra, lecimy. Nie zajęło zbyt dużo czasu. Mam nadzieję. Znowu do góry, znowu powtórka. No ale sfailowałem konkretnie.
Trzeba było po prostu zapisać grę przed tym, jak skakałem w dół. Nie wiem, co ja tak, kurde, zupełnie sobie to odpuściłem. Po prostu jakoś mi wypadło z głowy, ludzie, że w tej grze są takie faile i trzeba zapisywać gierkę przed skakaniem w jakieś dziwne miejsca. Więc żeby tego uniknąć, to po prostu, znaczy na pewno tam już nie zeskoczę, ale od razu zapiszę tutaj grę, bo zawsze tutaj możemy się gdzieś ześlizgnąć, zabić i znowu bym musiał powtarzać jeszcze raz ten fragment, to już dziękuję bardzo. A, wow, i tutaj jest zapis. Nie wytrzymam. <laughs> Brakowało mi pół metra chyba dosłownie w tej grze od tego, żeby się zapisała gierka, a ja musiałem pobiec w inną stronę i się zabić. W taki wspaniały sposób. Takie ludzie, jestem po prostu geniuszem, jestem geniuszem. Okej, ciekawe, czy tam nawet nie mógłbym czegoś znaleźć, ale nie chce mi się tam biec, więc olejemy to. E, tutaj mamy coś za to. Jakiś posążek Buddy e, w grocie. Tak jest. Więcej amunicji do strzelby, która nam nie jest potrzebna, możemy tam wejść nawet wyżej. Wspaniale. Strasznie się z tego cieszę. I tu jest sekret. Więcej karmy trochę. O, i tu jest królik, który tak dawno ich nie było, że jestem prawie pewien, że on się zamieni w demona. Będziemy mogli sobie powalczyć. I oczywiście to zrobimy, jak całą resztę królików. Wow, widzę, że niżej można się wspiąć na taką Buddę, tego się nie spodziewałem. Eee, dobra, powalczymy z tym królikiem w takim razie. Myślę, że załaduję od razu na niego technikę. Najlepszą, jaką mam. No nie mogę. Ten królik nie był szatanem, to jest niemożliwe dosłownie. Tak się spodziewałem, że będzie, a tu nic. Hmm. Taka szkoda. Dobra, zostawię cię w spokoju, stary. Eee, wow, sorry stary, sorry, nie chciałem tak. Nie wiedziałem, że ty jesteś tak mało odporny na ciachanie kataną, no ale najwyraźniej. Cię pociąłem na kawałki. Weźmy ciasteczko. Żyj tak, jakby to był osta- twój ostatni dzień, zwłaszcza dzisiaj, bo wiesz, dobra, nie przyjmie niespodzianki, no tak. Tak, wcale się nie zdziwię, jak to się skończy naszą śmiercią. Tak, prawie się znowu zabiłem najwyraźniej, ale nieważne. Idziemy dalej. <laughs> Wow, jak się śmiesznie... Zasięg widzenia naszego bohatera nie jest zbyt dobry, biorąc pod uwagę, że się kamienie zaczytują, które są dziesięć metrów dalej. Wow. A niby gramy na wysokich ustawieniach w tę, w tą grę. Hmm, takie niedoróbki są tutaj drobne, z tego co widzę. Eee, dobra, znowu. Znowu kolejne pomieszczenie, kolejna kasa, kolejne apteczki. I co jeszcze, ludzie, co jeszcze? Kolejne świecące drzwi. Tak jest, wczytywanie. Hmm, chciałem, żeby coś się wydarzyło konkretnego w tym odcinku, ale nie obiecam wam tego, bo nie grałem nigdy wcześniej Shadow Warriora, nie przechodziłem tej części, więc nie mam pojęcia, co się zdarzy, tak jak i wy. Oczywiście mogę być pewien tylko tego, że będzie kolej, będą kolejne chmary demonów do zabicia. Ale jak to się skończy i w którym miejscu dokładnie, jak to długo będzie trwało, to nie mam pojęcia. Tak jest. A kolejny świecący... Świecąca brama. Teraz latarka? Ten, tym, dobra. Jest trochę ciemniej, więc może odpalę ją, żeby czegoś nie przegapić.
Tak, już zdecydowanie byliśmy w takich lokacjach podobnych do tej z piętnaście razy. Już. Wow, wow. Stracił rękę, ale to przeżył. Przynajmniej rękę z tarczą stracił, co zawsze mnie cieszy. Właściwie nie wiem czemu nie korzystam z tej techniki. Ona zdecydowanie ułatwia zabijanie tych potworów.
Well, look at that. Meat piñatas.
No właśnie. Wow, czemu ja jestem taki ranny? Nie wiem, w którym miejscu mi tak dokopali. Ale już się zregenerowałem. Chłe, chłe, chłe. Dziady. Więcej kasy. I więcej kasy. Wielka niespodzianka. Dobra. E, tutaj na górze chyba nie byliśmy jeszcze. Nie wiem, czy to nie jest nasza droga, jaką mamy obrać. Wow, tu jest jeszcze jeden potwór. Znaczy demon. Demoniczny potwór, czy jak to tam było. Może go przetnę tym? No się nie udało niestety. Okej, poszatkowany. Cena dziadowska, ale nic z tym nie zrobimy, ludzie, nic z tym nie zrobimy. Dobra, tędy nie możemy przejść dalej, czyli prawdopodobnie tam na górę trzeba będzie pójść. Ciekawe, czy jakbym olał tego demona i pobiegł gdzieś dalej, to mógłbym przejść tak naprawdę, bez zabijania go. I czy to miałoby wpływ jakiś na przykład na tą ocenę, którą dostaję. Hmm. Taka ciekawostka mnie teraz naszła. Ale nieważne. Pewnie się nie przekonamy, bo lubię zabijać te demony, więc... Cóż, trudno. Trudno, będziemy musieli żyć w tej niepewności, co się dzieje w takiej sytuacji. Pewnie po prostu drzwi się nie podświetlają i nie możemy przez nie przejść, coś takiego. Tak zakładam. E, dobra, idziemy dalej. Tutaj kolejne są drzwi. I kolejne zapisywanie. Tam to dam, sporo tego w tym odcinku jakoś jest. Wczytywanie, zapisywanie co chwilę. Ale nie, to, nie trwa to aż tak długo, więc nie będę e, aż tak narzekał na to. E, apteczka, której nie potrzebujemy i pudła, po których trzeba przeskoczyć, jak rozumiem. Hopsa, hopsa. Więcej kasy i będzie więcej demonów, bo już słyszę ich jakieś wycie. Mam nadzieję, że wy też. Mm, tam jest coś do wysadzenia. No, widzę już te demony. O, jak ładnie. Wow, co tu się dzieje? Wow, dawno nie było tych dziadów. Się gierka zacina. No, niestety ten drugi znalazł tutaj przejście do nas. Może wciągnę ich na te wybuchające beczki? Albo raczej nie.
Pull yourself together, man.
Okej, już jeden zginął. Nie jestem pewien tego. No dajesz, stary. Dajesz.
Wow, widzę, że te zwykłe ataki niedużo mu robią. No chodź tutaj, twardzielu. Jeszcze jeden dobry cios i powinieneś, powinno być po tobie. Wow. Chciałem cię walnąć w plecy, ale nie wyszło. A. No chodź tutaj. Cwaniaku. Wow, jeszcze żyje? Wow, ten jest jakiś bardziej odporny. Albo tamtego po prostu jakoś lepiej trafiłem, nie wiem, może w te rzeczy, co on ma na plecach? No co jest, kurde. Jest jakiś nieśmiertelny, ten się okazał. Wow, prawie nie żyjemy. To byłoby ciekawe, gdyby nas taki cieć zabił. No, wreszcie. Niespodziewanie dużo wysiłku e, ode mnie kosztowała ta walka. Wow, jeszcze więcej demonów? Ludzie, dajcie się zregenerować chociaż. Nie bądźcie tacy. No super, jeszcze kulą ognia dostałem. Nie idzie to zbyt dobrze, ludzie, nie będę ukrywał. No ale trochę, kilka uderzeń z tego i się zregenerujemy. Fuck, nie wiem, czy w ogóle trafiłem tamtym. A, ten nie żyje, czy jednak chyba trafiłem. Czasem jakoś tak niespodziewanie te demony giną. Nie wiem nawet, co się dzieje. Być może one po prostu trafiają w jakąś beczkę eksplodującą. I giną właśnie w ten sposób, a nie, yy, nie przez to, że ja po prostu je atakuję. No ale cóż. Dobra. Yy, szybko przejrzymy sobie to pomieszczenie, jak zawsze. Oczywiście najpierw wysadzimy coś w powietrze. Wow, i nawet siebie nie wysadziłem w powietrze, nie mogę. Dobra, oszczędzę tą beczkę, bo mi się już nie chce. Tak, więcej kasy, więcej apteczek i... Czy coś jeszcze, to jest pytanie. O, tutaj jest coś takiego, za czym mogłoby teoretycznie coś być. Za tą ścianą, ale nic tam niestety nie ma. Dobra. Tutaj. Więcej apteczek. Eee, czy ja mogę tam przejść? Mogę. Czy ja tędy tutaj przyszedłem? Nie jestem pewien, ale... A, tutaj jest, dobra. Właśnie coś przeczuwałem, że coś będzie. Takiego. Nawet mi się udało to, ludzie. Niesamowite, niesamowite. Dobra. Spadamy. Hopsasa, hopsasa. Lecimy dalej. Kolejna klamka magiczna. Mhm. Zapisywanie, wczytywanie i co dalej?
Tu, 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 tu. Tak sobie będę podśpiewał teraz ludzie i was irytował tym z pewnością jeszcze. Może sobie odpuszczę po prostu teraz. Tam mogę zejść na dół, ale może najpierw zapiszę grę, zanim to zrobię. Bo zapewne to skończy się moją śmiercią. Albo powrotem do wcześniejszej planszy. Nie, nie mogę tutaj nawet zaskoczyć. Dobra, czyli spokój. Dobra, ee, więcej kasy i... Co jeszcze? Tutaj... Nic ciekawego i, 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 i czy mogę się dostać na górę? To mnie teraz ciekawi, ale chyba nie. Więc to olejemy. I pójdziemy sobie tędy. Mam nadzieję, że mi te sople nie spadną na głowę, ale tak się nie stało. Dobra. Kolejne urwisko. Już jesteśmy chyba niedaleko e, szczytu. W sumie nie wiem, czy chodzi o szczyt tej wieży, czy o szczyt tej góry. To też jest pytanie. Dość dobre. Eee, zaraz. O, tam byliśmy wcześniej. Pamiętam temu, bu tego Buddę, któremu uwaliliśmy głowę. A tu mamy więcej zielonych kup, które chcą nas tam zrobić kuku. Nie możemy się dać, ludzie. Więc zmienimy broń. A coś, z czym łatwiej będę mógł się ich pozbyć. Kurde. No te dziady. No gincie. Zielone kupy. Gincie, gincie. Wow, ale chmara tego. Czy one tak w nieskończoność będą wypadały, dopóki nie wejdę gdzieś wyżej. Tam gdzieś jest jakiś demon, który je puszcza po prostu do nas. No okej, to chyba wszystkie. Może teraz się cofnę i zobaczę, co przegapiłem. Yy, albo wiecie co, olejemy to. Nie chce mi się, bo zaraz zaczną jeszcze raz na nas spadać, a to wcale nie jest przyjemne. Oberwać czymś takim. Mm, okej, widzę, że to jest kolejka, którą być może wjedziemy na szczyt góry. To by ułatwiło sprawę, bo już mi się nie chce tutaj biegać dookoła niej i się wspinać. W końcu Shadow Warrior, a nie jakiś symulator alpinisty czy coś takiego. A, dobra, a, dobra, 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 lecimy tutaj. I po schodkach i... O, i widzę, że jest tam przełącznik, więc tam zaraz pójdziemy. Ale najpierw oczywiście obiegnę sobie tutaj dookoła, żeby zobaczyć, czy czasem czegoś tutaj nie przegapimy. Ale chyba nie, nic tutaj nie widzę. Więc ludzie, zmienię sobie tylko, albo nie, dobra, bo tutaj w sumie jak będziemy jechać do góry, to zapewne będą jakieś latające potwory, więc e, może jednak najpierw e, pozostanę przy tej broni.
Eee, tak jest. I nic tu więcej nie widzę, więc wciskamy kolejny magiczny przycisk, czy tam przełącznik tutaj, czy raczej dźwignię. I przechodzimy tym samym poziom. Okej. Niech będzie. <laughs> Pięć zgonów, ale fail. Ciekawe, czy do tej pory miałem gdzieś aż tyle. No cóż, te przepaście to jest, są zabójcze sprawy, naprawdę. Odkryte sekrety sześć na jedenaście, słabo, ludzie, słabo. No, znaleźliśmy kryształki. Przynajmniej tyle. Dobra, kontynuujemy. Kontynuujemy, ludzie. Znowu ten odcinek będzie trochę taki... Albo dobra, w sumie nie będzie taki zły. Mógłbym teoretycznie go skończyć tuż przed naciśnięciem tej dźwigni. To byłby dopiero fail. A tak nie jest źle. Tam, tadam, tadam. Epickie wczytywanie. Ciekawe, czy to już ostatni poziom, czy nie. Teraz będzie. Wciśnij E, aby wejść w interakcję z wyróżnionym obiektem. Tak jest, wspaniale. Czyli naciśnij klam-, klamkę, naciśnij, wciśnij przycisk, naciśnij dźwignię, czy raczej pociągnij za dźwignię i tak dalej, i tak dalej. Możemy się, możemy sobie przypomnieć sterowanie, widzę, podczas wczytywania gry. Wspaniale. Rozdział czternasty. Czy, czyżby ostatni, czy jednak nie? E, wolę zabijać tu i teraz. Wydaje mi się, że jeszcze może nie być ostatni. Okej. Zajebiście. O kurde, jaka chałupa. Widzę, na szczycie góry ma taką jeszcze hawirę niezłą. Myślałem, że to, o, o tą wieżę chodzi wcześniej, ale najwyraźniej nie. No dobra, dobra, niech będzie. Weźmiemy katanę, naszą wierną, zapiszę gierkę. Skoro już jesteśmy troszkę bliżej.
Didn't realize the Yakuza had a B team.
Wow, widzę, że będziemy walczyli z ludźmi. Niesamowite. A, już do nas strzelają. Dobra. Chodźmy w takim razie. Ach, wow, to było epickie pudło. Dawno nie było gości żywych, znaczy żywych. Dawno nie było walki z ludźmi, więc... Ostatnio chyba z jakimiś żołnierzami walczyliśmy. A z panami z Yakuzy to już ho, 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 dawno, dawno temu. Weźmy ich amunicji trochę, bo trochę zużyłem. Umieraj, dziadu. Słaba ocena.
Oh man, I'm slicing through these guys like a samurai sword through flesh and bone. Almost exactly like that, actually.
Aha. Dobra, weźmy więcej kasy. I rozejrzyjmy się jeszcze tutaj oczywiście. Jak zawsze. Tak, tutaj byliśmy i tutaj jeszcze nie.
Więcej amunicji. Trochę trzeba uzupełnić braki nasze. Tu jest chyba więcej jeszcze amunicji. Okej, chyba już max. A, jak próbuję przeładować katanę, to wtedy robi coś takiego. <laughs> Okej, chyba nigdy mi się tego to nie zdarzyło do tej pory, więc dobrze wiedzieć. Więcej pieniędzy i magiczny guzik, który otworzył nam jakieś epickie okrągłe drzwi. Niech będzie. Zobaczmy, co się za nimi kryje. A, czyżbyśmy dalej musieli jechać? Tak jest, dobra, czyli może przełączę sobie br- na broń palną i wciskamy znowu dźwignię. Zapiszę grę. Tam, to tam, to tam, tam.
Oh my. Old man's definitely not compensating for anything with this.
Szkoda, że już nie może sobie pożartować z demonem, bo już go nie ma. Został wciągnięty do tego świata tych całych ee, pradawnych, tak oni się nazywają? Nigdy nie jestem tego pewien, czy ja dobrze ich nazywam. Nie, żeby to jakieś miało wielkie znaczenie. Dobra, otwierać dziady. No. Eee, Okej. No, więcej tych dziadów. No, mogą się blokować przed naszymi cięciami, te dziady. Wow, serio? <laughs> Nie mogę tutaj zbyt długo pozostawać w jednym miejscu. Hmm. Czy oni są jakąś jakuzą, która jest opętana, czy coś takiego? Do tej pory nie zwróciłem uwagi, ale chyba tak, bo jakoś wydają jakieś dziwne odgłosy i chyba im się trochę świecą oczy. Hmm. Nie jestem tego pewien, ale jest takie prawdopodobieństwo, że tak jest. Eee, dobra, otwieramy. Więcej dziadostwa. Muszę przyznać, że brakowało mi trochę takich przeciwników ludzkich. Mogłoby być trochę więcej eee, w tej grze. Co prawda właśnie oni chyba nie są do końca ludzcy, bo właśnie coś z nich wypada. Jakieś takie, jakaś magma czy coś takiego. Dobra, nieważne. Eee, chodźmy po prostu dalej. Musimy przeszukać ten sektor. Właściwie nie musimy, ale i tak to zrobimy. Eee, wyleczmy się. I więcej pudełek. Tak jest, ludzie. Tak jest. Eee, dobra. Tu już nic nie widzę. Po tej stronie, a po tej stronie? Tam już byłem. Tu jest jeszcze jakieś pudełko. Wspaniale, ale jest amunicja, której nie potrzebujemy w tej chwili. Więc lecimy dalej. Tylko nie wiem, którędy mamy się udać teraz, niestety. Na dalszą drogę. No tak, chyba nie do środka. Nie. No to musimy najpierw coś... A, dobra, wow, dobra, tutaj są świecące drzwi. <laughs> A ja biegam jak idiota, nie wiadomo po co.
Dookoła. Tak jest. Kolejne wczytywanie i zapisywanie. Wow, serio? <laughs> Czyli za jedną Hawirą jest jeszcze kolejna Hawira. Widzę dodatkowo z trzema pieczęciami. Tam na końcu. E, dobra ludzie, w tym momencie skończymy ten odcinek. W przyszłym odcinku myślę, że uporamy się z całą tą właśnie górską e, świątynią, nawet nie świątynią, tylko może posiadłością Zili i być może z nim też. E, ale jeżeli chodzi o ten odcinek, to już wszystko, więc wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku z tej serii. See ya!